Taka mądra myśl, że nocą nic nie widać. <laughs> Bo jest ciemno. A tam najwyższy szczyt parafii China. E, na ten szczyt często sobie robię trening, wbiegając na niego. E, mówią, że trzydzieści pięć minut się na niego wchodzi, a ja próbuję pobić rekord, żeby udało mi się to w piętnaście minut. Na razie mam czas około siedemnastu minut. E, może mi się uda roztrenować lepiej. Ale a propos właśnie chodzenia, łażenia. Chciałbym, żeby ten jeden odcinek poświęcić jednemu z, z moich najpiękniejszych wspomnień z Irlandii. Otóż jak byłem jeszcze w szkole w Maynooth, tak jak wiecie, miałem wolne weekendy. I udało mi się też zrobić coś wyjątkowego. Otóż przelazłem sobie sto sześćdziesiąt kilometrów. Przeszedłem tak zwaną The National Famine Way, czyli Narodową Drogę Wielkiego Głodu. To jest sto sześćdziesiąt kilometrów, biegnie ona wzdłuż The Royal Canal, wzdłuż Kanału Królewskiego, który został zbudowany, prowadzi, łączy jakby drogę wodną z Dublina do, aż na zachód wyspy, wpada do rzeki Shannon. Z Dublina wpada do rzeki Shannon, a ta rzeka Shannon wpada do Oceanu Atlantyckiego. Czyli ten kanał jakby to jest droga wodna poprowadzona z, ze wschodu na zachód wyspy. Kiedyś im się to przydawało do transportu dóbr. Głównie opowieści Irlandczycy mają o tym, jak, jak barkami spływały beczki Guinnessa tą, tym kanałem. Używali koni, co ciekawe, do ciągnięcia e, takich, takie barki pływały. Hmm. Oczywiście kanał to jest, to jest sztuczne, więc tam woda nie płynie. E, różnica poziomów jest, jest wyrównywana przez, przez czterdzieści sześć chyba tam e, takich zapór, się locks nazywa. E, no i konie ciągnęły taką barkę po prostu wzdłuż brzegu. Miały specjalną uprząż, żeby ciągnąć. To miało udźwig podobno niesamowicie wielki, jakieś tam kilkanaście czy nawet dwadzieścia kilka ton.
Ale dlaczego ten, ten właśnie kanałem królewskim poprowadzono jest droga Wielkiego Głodu? Ponieważ w tysiąc osiemset, i teraz właśnie zabij mnie, nie mam żadnych notatek przy sobie, żeby ich skądś ściągnąć, ale około tysiąc osiemset czterdzieści sześć, sprawdźcie sobie, w Irlandii wybuchł wielki głód. Irlandia była wtedy mocno pod panowaniem Brytyjczyków i ich prawa były tak opresyjne dla Irlandii, że Irlandczycy właściwie nie mieli co jeść. Jedynym ich pokarmem były ziemniaki. A reszta wszystko to sobie landlordzi brytyjscy zapewniali dla siebie albo wywozili z wyspy. Po prostu wyspa była przedrenowana z wszelkich dóbr. I prawo było na tyle opresyjne, że pozwalało Irlandczykom właściwie na, na karmienie się tylko i wyłącznie ziemniakami. I właśnie w tym czasie, w, w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku, w Irlandii wybuchł, ziemniaki zachorowały. Tak jak my mamy teraz, mieliśmy pandemię kowida, tak ziemniaki miały swoją pandemię wtedy, po prostu nie rodziły owoców, znaczy no bulew, nie było co jeść. I przez to e, tysiące, jak nie setki tysięcy Irlandczyków umarło z głodu. Wielu z nich e, wyemigrowało. Populacja wtedy Irlandii tak bardzo zmalała, że oni do dzisiaj nie odzyskali pełni populacji. Właściwie dzisiaj się mówi, że pomału wracają do liczb, które mieli wtedy. I właśnie narodową drogą Wielkiego Głodu, czyli wzdłuż tego kanału królewskiego, tysiące Irlandczyków wyruszyło ze zacho- z zachodu wyspy do Dublina w poszukiwaniu jakiegoś ratunku, czy tam w poszukiwaniu, czy w poszukiwaniu jedzenia, statku, żeby wyle-, wy-, wypłynąć do lepszego kraju. Kombinowali jak mogli. I takim, takim charakterystycznym znakiem tego, tego wielkiego głodu są buty. I pamiętam, jak szedłem właśnie wzdłuż tego kanału, to, to co jakiś czas był taki mały postumencik wymurowany, na którym takie, takie buty brązowe stały. To był, to jest symbol, ponieważ ci ludzie nie mieli nic. Mieli właściwie jedynie wszystkie, wszystko, co, na, co do nich należało, to było ich, to były ich buty. I wielu z nich zmarło z głodu, właśnie idąc tą drogą wzdłuż kanału królewskiego. Wielu z nich padło w drodze, umarło. Wielu z nich, ci, którzy dotarli do Dublina, wypłynęli później szukać lepszego świata statkami, które historia nazwała później The Coffin Ships, czyli statki trumny, ponieważ ludzie tak wycie-, wy-, wy-, wycieńczeni nie wytrzymali podróży i wielu z nich po prostu umierało. Wielka tragedia w Irlandii, The Great Famine, to nazwała historia.
I ludzie mają taki zwyczaj, może on nie jest super popularny w Irlandii, ale wielu ludzi tak robi. Na przykład mój nauczyciel Michael ze szkoły, on mi pokazał tą drogę Wielkiego Głodu, pokazał mi ten sposób upamiętnienia tych, którzy cierpieli. I z nim przeszedłem pierwszy etap, ponieważ on był gdzieś tam w środku, idąc od Dublina, on jeden z kolejnych etapów robił i mnie zaprosił, czy nie chcę się z nim przejść. Więc z nim i z jego kolegą, drugim Michaelem, czyli dwa Michaele i ja, przeszliśmy sobie wtedy, pamiętam, około dwudziestu kilometrów pieszo w sobotę. Mi się to bardzo spodobało i pomyślałem sobie, kurczę, jakby to było możliwe, to chciałbym tę drogę ukończyć, bo ja kocham chodzić. Mam w sobie coś takiego, że uwielbiam być w podróży, czy to pociągiem, czy autobusem, czy pieszo, czy gdzieś się wspinać, chodzić. Po prostu być w drodze. Bycie w drodze to jest coś, co to jest taki dla mnie naturalny stan, w którym się czuję niesamowicie zawsze szczęśliwy. I pomyślałem sobie, że jakby mi się udało coś takiego zrobić, po drodze miałbym czas, żeby się modlić. Miałbym jakoś taki, jest to trochę szlachetne dla mnie, żeby upamiętnić tych, którzy zmarli i żeby się modlić za nas, żebyśmy umieli o siebie nawzajem dbać, żeby nie, nie było, ten głód był niepotrzebny tak naprawdę, no to było głównie przez opresyjne prawo Brytyjczyków. No właśnie. No i udało mi się to zrobić w kilka dni. Łącznie chyba szedłem, nie wiem, sześć dni. Czasami brałem ze sobą namiot, śpiwór, karimatkę i szedłem na przykład piątek, sobota, niedziela. Właśnie ten pierwszy etap to był, to był z Michaelem, taki wyrwany z kontekstu jakby. I potem zacząłem od Dublina, sukcesywnie całą tą drogę przeszedłem sto sześćdziesiąt kilometrów. Spałem w międzyczasie gdzieś tam w takich małych zagajnikach. Jednej, jednej nocy <laughs> pamiętam, namiot mi zamarzł, bo było, było bardzo zimno. Temperatura spadła do minus trzech i w dzień padało, wieczorem miałem, jeszcze padało, ale po, po, pod koniec już tak późnym wieczorem temperatura spadła poniżej zera, namiot mi zamarzł.
W nocy po prostu się budziłem z zimna. Musiałem robić planki, czyli taki trening wewnątrz śpiwora, żeby się rozgrzać. No ale poza tym to, to niesamowita przygoda. <clears throat> Mam z tego dużo zdjęć, mam z tego dużo jakichś filmików. W ogóle gadałem, gadałem do, podczas tej drogi po angielsku do telefonika. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, że będę prowadził polskiego vloga. Gadałem po angielsku, bo chciałem nagrać taki filmik dla Michaela, dla mojego nauczyciela i dla jego znajomych, z którymi oni kiedyś przeszli ten, ten, tą drogę, bo Michael to robił po raz drugi już. I chciałem właśnie tak podziękować im za inspirację i żeby mogli sobie popatrzeć. A przy okazji ja miałem ta, taką okazję trenować angielski. Pamiętam, że to były moje początki tu, jak się rozpędzałem z angielskim, trochę stękałem. Ale coś tam nagrałem, zmontowałem z tego nawet pierwszy swój taki filmik. Rozesłałem go do tych jego przyjaciół. Taki miły gest. Byli zadowoleni. Nawet, nawet się później spotkałem z jednym z nich. W ogóle to towarzystwo bardzo międzynarodowe. No, ale The National Famine Way, sto sześćdziesiąt kilometrów od Dublina do rzeki Shannon, która później wpada do Atlantyku. Kilka dni. Po drodze spotkałem mnóstwo ludzi, z których Irlandczycy są genialni w takim small talku, że tam cię zagadają co i jak, co słychać, skąd idziesz, jak idziesz. Jeden z nich nawet otworzył swój dom przede mną. Wszedłem na jakąś herbatkę. Miałem dużo takich, takich rozmów też, które zeszły na, na tematy wiary. Także okazało się, że niechcący, a może i chcący byłem też świadkiem mojej wiary, mojej relacji z Panem Jezusem. Rozmowy niektóre były przyjemne, niektóre nawet poważne. Żywiłem się po drodze batonikami, albo miałem, miałem taki piecyk gazowy, sobie coś tam czasem zagotowałem wodę na jakiś makaron. Jednej nocy spałem jak Shrek na, na bagnie. The Molrick Bog, chyba tak się nazywało to. Nie, nie bagno, tylko takie bog to jest takie jakby torfowisko bardziej. Miejsce, z którego wydobywa się torf i często woda jest bardzo wysoko albo często jest ten teren podmokły. Mi się akurat udało znaleźć na tym, na tym bagnie taki fragment, gdzie mogłem spokojnie namiot rozstawić. Także byłem Shrekiem jedną noc. Piękne miejsce, słuchajcie, jak okiem sięgnął. Krzaczki, drzewka, irlandzka taka przyroda, cisza. Po drodze spotkałem mnóstwo tych wielkich ptaków, co stoją na jednej nodze i polują na... To były czaple chyba, właśnie wzdłuż kanału Królewskiego. Spotkałem też na tym bagnie sarenki.
Zają-, zajęcy mnóstwo. Zdarzało mi się, że szedłem jednego dnia nawet i trzydzieści sześć siedem kilometrów. To były dni właśnie takie najcięższe, bo miałem naprawdę ciężki plecak z całym namiotem, wyposażeniem. To pamiętam, miałem dwa takie dni pod rząd ciężkie z tym plecakiem. Także też dostałem trochę w kość, miałem okazję roztrenować się. Cały czas zbieram, zbieram energię i siły i roztrenowuję się, żeby w Papui być, być dostępnym, jeżeli będzie trzeba gdzieś tam po górach chodzić, docierać do ludzi. Taka mądra myśl, że nocą nic nie widać, <laughs> bo jest ciemno. I jak się śpi w namiocie, gdzieś tam wśród drzew, to widać tylko dzięki latarce czołówce. Może o, do powiedzmy pięć metrów dookoła. No i nie zawsze to jest komfortowe. Jakiś ptak, jakaś krowa, jakaś owca łazi wokół, jakaś grupka ludzi, którzy się śmieją. I w nocy, jak jest ciemno, czasem to można się trochę tego bać. Zwłaszcza samemu w namiocie. Ale jak wstaje dzień, wszystko się robi jasno. Ach, to jest nowa nadzieja, powiem wam naprawdę. Piękna sprawa, doświadczyć takiej samotności i takiego poranka w drodze. Myślę, że można się też troszkę o sobie samemu nauczyć. Można znaleźć czas na to, żeby się pomodlić, zajrzeć w, w swoje wnętrze. No, dziś kontynuuję. Daj Boże, dziś ukończę cały dystans The Royal Canal, National Famine Way, no, żeby uhonorować tych, którzy umarli, żeby się za nich pomodlić. No i tyle. No, piękna sprawa. Także pamiętajcie, że po każdej nocy, gdzie jest ciemno i nie wiadomo co robić, i nie wiadomo co jest wokół, i w którą stronę, i z której strony może być zagrożenie, po każdej nocy przychodzi piękny poranek. A nawet jak poranek nie jest piękny, bo jest bardzo mgliście albo pada, to robi się jasno, jest troszkę lepiej. A w przyszłości może przyjść jeszcze piękniejszy poranek. A kiedyś w ogóle, całkiem w przyszłości, ja wierzę mocno w to, że przyjdzie taki poranek, który nie będzie miał końca.
<laughs> Takie przemyślenia, proszę ja was. Normalnie aż się wzruszyłem. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam z trasy i do zobaczenia. Z Bogiem. Także taka moja, moja przygoda związana właśnie z The, The Royal Canal. Jest też taka fajna piosenka, której słuchałem sobie, The Old Triangle. A taka piosenka, słowa są napisane, jakby mówił je więzień z więzienia w Dublinie, który tęskni za wolnością, tęskni za kobietą. A właśnie The Old Triangle, czyli stary trójkąt, to był, to było takie urządzonko w tym, w tym więzieniu, w które jak była zbiórka, to, to klawisze walili jak, jak smok. I dźwięk tego, tego trójkąta roznosił się all along the banks of the Royal Canal, czyli roznosił się po całym kanale królewskim, który przepływa przez Dublin, blisko właśnie tego więzienia. Tak sobie słuchałem, jest takie, takie mocne, emocjonalne wykonanie zespołu The Dubliners. To aż miałem ciarki, szedłem sobie tak samotnie. No, niesamowita rzecz. Naprawdę dużo czasu miałem wtedy na modlitwę, na różaniec. Pamiętam, że to mnie, to mnie dość mocno odmieniło. As my teacher Michael said, uh, I had, I have to enter the River Shannon with bare feet, with bare feet, and then he will count that I covered whole distance of the Royal Canal of the National Famine Way. So here I am with bare feet in the Shannon River. I did this to, to honor uh, those who died, to remember those who died uh, in the Great Famine, and I did this to pray for all people. Uh, there is no need for poverty, there is no need to, to die from hunger, hunger. So I pray for us that we may be responsible for each other, that we can live in real love that Jesus uh, bring to us, brought to us. So Jesus, let us live in your kingdom, kingdom of love, where there is no place for hunger, for famine, where there is no place for poverty, persecution. Uh, and Jesus, lead us, please, to your heavenly kingdom. There we will be happy.
They call them Irish goodbyes.
They call them Irish goodbyes.
Co bym chciał jeszcze na ten temat powiedzieć? A, a propos, jak już zacząłem temat y, Wielkiego Głodu, to opowiem wam y, o Edmundzie Strzeleckim. Ale to może w innym ujęciu, bo muszę już jechać. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. The National Famine Way. Woo! Piękna sprawa, piękna przygoda.